Polish Fans T V.
Wspiera nas Piroshop kropka p l oraz marki Oktagon i Ofensywa. Nadrabiamy zaległości z zeszłego tygodnia. Na profilu Ultras Widzew pojawiła się relacja z wyjazdu do Częstochowy na mecz z Rakowem. Posłuchajcie, co o tym wyjeździe napisali. W niedzielę do Częstochowy w lekkim nadkomplecie wyruszyło trzystu czternastu fanatyków łódzkiego Widzewa. W tej liczbie znajduje się wsparcie ruchu Chorzów, Elany Toruń oraz krakowskiej Wisły, za co serdecznie Wam dziękujemy. Z Łodzi wyjeżdżamy z solidnym zapasem czasowym, z racji między innymi trwającego tego dnia biegowego maratonu i paraliżu łódzkich ulic. Jak się później okazuje, nie była to jedyna atrakcja tego wyjazdu, ponieważ w okolicach Radomska jeden z naszych autokarów zeznaje usterki. Po około piętnastu do dwudziestu minutach zamieszania przesiadamy się i ruszamy do Świętego Miasta. Ku naszemu zdziwieniu i głosów od innych ekip na sektor gości wchodzimy ekspresowo, bez durnych komunikatów, kontroli sznurówek czy p***enia głupot jakiejś cizi od bezpieczeństwa, która nie wie, ile minut trwa mecz i kto z kim gra. Niby durne i błahe, ale w dzisiejszych czasach to naprawdę rzadkość. Na sektorze meldujemy się wszyscy, mając ze sobą trans dla naszego kumpla, który obecnie przebywa na przymusowych wczasach, oraz pięć flag. Częstochowa, Widzewiacy, D H W, w tym dwie naszych chorzowskich braci, świętej pamięci Herman oraz P D W. Dopingujemy całe spotkanie, wielokrotnie rozkręcając bluzgotekę z miejscowymi. Piłkarze nie sprawili miłej niespodzianki i po raz kolejny ulegają w ligowej batalii. Po meczu pada kilka słów w ich stronę, zarówno na ogarkę, jak i słowa wsparcia, by wiedzieli, że w tej lidze nic nie jest jeszcze pewne i trzeba jeszcze trochę poza***ć, a nie machać łapami, że coś nie wychodzi. Po czterdziestu minutach od zakończenia meczu, w asyście chyba wszystkich dostępnych tego dnia miłośników pączków, ruszamy w drogę powrotną. W Łodzi jesteśmy około dwudziestej. Zobaczcie materiał z dopingiem autorstwa kanału Doping na stadionach.
W drużynie Rakowa żółtą kartkę na podium zestawiający z numerem czwartym Stratos Sfornas.
Przypominam, że przed meczami przy Limanowskiego osiemdziesiąt trzy dla kibiców dostępna jest strefa fanzone, w której znajdują się gastronomiczny załatwiony.
Jak oceniacie doping Widzewa na tym wyjeździe? Jaką zaległą relację chcielibyście obejrzeć na naszym kanale? Napiszcie w komentarzu. Trzymajcie się i do następnego. Subskrybuj największy kanał kibicowski w Polsce oraz dołącz do grona wspierających. Zapraszamy na zakupy w piroshop kropka p l z kodem PolishFans T V pięć procent rabatu.